Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Raka na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Taką specjalną różdżkę dzisiaj mam dla zmiękczenia energii i będziemy czytać. Pierwszy tydzień. Mamy tutaj taki jakiś lęk przed ryzykiem i zaciskanie energii. Ta karta jednocześnie oznacza stabilizację materialną, czyli w zasadzie jest dobra, całkiem dobra. Nie będziemy grymasić i narzekać na nią, ale tutaj jest taki właśnie lęk przed ryzykiem, przed podejmowaniem jakichś nowych kroków i takie ściskanie, ściskanie. No czy, czy to ściskanie jest dobre? No, oszczędność ogólnie może być dobra w tej sytuacji kryzysowej, także to, to nie jest tak do końca, że tu coś złego się dzieje. Ale no jakieś takie przesadne, przesadne zaciskanie się, zaciskanie energii, zaciskanie, no takie przesadne ściskanie też tych wartości materialnych, bo to jest jednak karta materialna, karta monet to jest, więc takie przesadne zaciskanie no też nie będzie dobre, bo my wtedy nic nie zainwestujemy w nic. Przede wszystkim powinniśmy zainwestować w siebie. Powinniśmy, ja mówię to jako zalecenie, bo oczywiście nikogo nie będę zmuszać, ale zawsze warto przede wszystkim inwestować w siebie. No czasem trzeba zainwestować na przykład w dom, w rodzinę, w mieszkanie, w różne rzeczy, czy w jakiś biznes, a, a ryzyko no po prostu trzeba przeanalizować, czy war- co warto, czego nie warto. No, chodzi tutaj tylko o to, żeby nie przesadnie zaciskać tej energii. Tylko o to tu chodzi. Nie chodzi o to, żeby się rozrzucać pieniędzmi, bo to absolutnie nie jest zalecane, tylko zalecane jest, żeby nie przesadzać z tym ściskaniem takim, z tym, bo ono tutaj on jest pokazane, jak ta osoba ściska pieniądze w garści i dobrze, że ma te pieniądze, owszem, to jest dobrze, bo pieniądze są potrzebne, ale żeby tak nie przesadzać z tym, nie być takim dusigroszem. Dobrze, idziemy dalej. No piątka buław. Może zwiastować jakiś konflikt, może, ale to może być też zmaganie się z trudnościami. Czyli jakaś trudność, jakaś lekcja tutaj się może pojawić, ale dzięki tej lekcji, dzięki tym trudnościom wy tutaj zdobędziecie więcej siły, więcej odwagi, więcej takiej, mm, wypracujecie sobie taką silniejszą wolę. Silną wolę tutaj będziecie przejawiać w tym pierwszym tygodniu, już tak pod koniec. Ale to właśnie dzięki tym trudnym sytuacjom. No, to może być sytuacja konfliktowa, tak jak mówiłam, ale może to być właśnie jakaś trudność, jakiś tam coś, jakaś trudność, po prostu, którą trzeba pokonać. I tutaj będzie lekcja cierpliwości. I tej cierpliwości się tu nauczycie, ale też tutaj jest, jest ta energia odcinająca, czyli od czegoś dobrze by było się odciąć. Czy to od konfliktu właśnie, czy od tej trudności.
Czy, czy no od wielu różnych rzeczy można się odcinać, czy od jakiegoś towarzystwa na przykład konfliktowego można się odciąć i nawet byłoby dobrze. I tutaj będziecie uczyć się właśnie siły, odwagi i, i na pewno się czegoś już tu nauczycie, te, bo zawsze trudne doświadczenia powodują wzrost siły, odwagi, cierpliwości, a tutaj, no tutaj jest rzeczywiście to pokazane, ten, ten proces. Tu jest rzeczywiście ten proces pokazany, że jest trudna sytuacja i wy się tutaj uczycie tej odwagi i tej takiej, mm, takiego zdecydowania też. Takiego zdecydowania się tu uczycie, będziecie bardziej zdecydowani, będziecie przejawiać silną wolę, ale to dlatego, że wy się jej nauczycie, tej silnej woli i tej odwagi, tak? Bo to nie jest tak, że człowiek od razu rodzi się bohaterem, tylko tutaj no, życie nas uczy pewnych rzeczy. Uczy nas właśnie tej silnej woli, tej asertywności też, bo tu jest pokazana asertywność też w tych kartach. Tutaj może nastąpić dzięki temu, czego się tu nauczycie, może nastąpić jakiś sukces w pracy, tym bardziej, że mamy jeszcze jedną królową i to właśnie taką monetarną, królową pentakli. Czyli tutaj sukces w pracy jest możliwy. Z tym, że to tak już ta królowa pentakli jest pokazana na drugi tydzień. Natomiast królowa mieczy też, też może oznaczać sukces w pracy, czy jakiś awans, ale przede wszystkim to takie dobre planowanie, dobre zarządzanie tu jest pokazane. Także tu możecie się też odcinać od czegoś. Jest to w ogóle królowa rozwódek, <laughs> królowa w ogóle rozwodów, ale to nie znaczy, że wszyscy będziecie się rozwodzić, bo wy nie musicie się rozwodzić z kimś, tylko możecie się odcinać od czegoś. I tutaj na to bym położyła akcent, że to jest odcinanie się od czegoś, od czegoś, co wam już przeszkadza, co wam nie służy, a jednocześnie zdobywacie właśnie taką większą pewność siebie, taką, takie zdecydowanie będziecie tu przejawiać. No i tu właśnie to spowoduje, że taką będziecie mieli bardziej pozytywną energię do zarabiania i tuż też i już jakieś efekty tego zarabiania będzie widać. Tutaj są pokazane na początku drugiego tygodnia te efekty. Taka większa pomyślność finansowa, no tak to nazwijmy. Możliwość realizacji jakichś planów, jakichś zamierzeń, czy to zawodowych, czy, czy finansowych, co jedno z drugim się jak zwykle wiąże, ale mogą to być też plany jakieś innego rodzaju. W coś może zainwestujecie, może, może po prostu zyski będą większe. Bo to jest, mm, to na wiele sposobów można czytać tą kartę, natomiast generalnie jest to karta poprawy sytuacji finansowej. Ale jest tu jeszcze taka energia odejścia, czyli no tu, tu po raz drugi, bo tutaj też była energia zerwania z czymś, co nie służyło. Tu znowu macie energię odejścia od czegoś, co wam nie służy, czyli nadal jeszcze się powtarza ten motyw odejścia, czyli To, co wam nie służy, to, co wam przeszkadza, to, co wam stało się dla was nieaktualne, to, to należałoby to porzucić, to po prostu dla własnego dobra. Ja nie mówię, że ja tu nakłaniam do czegoś, ale to może być co? Co? To może być porzuc- porzucenie jakiegoś towarzystwa, może to być porzucenie jakiegoś miejsca, odejście po prostu. Porzucenie to może tak, to słowo to może tak ostro brzmi, więc lepiej powiedzmy odejście. Odejście od takiego miejsca, które, yy, które nie jest już dla was odpowiednie, czy może być odejście z pracy też oczywiście, aczkolwiek to, to jest karta kielichów, więc tutaj niekoniecznie odejście z pracy, po prostu odejście od czegoś od ko- lub od kogoś, ym, lub od jakiejś energii, od jakichś sposobów. Ym, może być to zmiana też, może nie tyle poglądów, co sposobu myślenia po prostu, sposobu myślenia, stereotypów myślowych. Także na wiele sposobów i w różny sposób się to będzie realizowało dla każdego. Yy, no cóż dalej, mamy bardzo ładną kartę, bardzo ładną. Tutaj może ta karta, to jest as buław, tak? Widać ją? Zaraz zobaczymy. Tu. To jest as buław. Specjalnie to podkreślam, bo to jest bardzo fajna karta, która może oznaczać na przykład początek powodzenia, może oznaczać inspirację, pomysły, takie dobre pomysły, no nie mówię o byle jakich <laughs> pomysłach. Napływ energii, napływ entuzjazmu, no bardzo fajna karta, bardzo przyjemna i bardzo tu pasuje do tego króla buław, który jest pokazany w trzecim tygodniu. Bardzo tu pokazuje taki entuzjazm, chęć działania i już konkretne pomysły na, na to, co można zrobić fajnego. Jakieś podwaliny pod twórcze przedsięwzięcia mogą to być na przykład. Optymizm. No i w jednej i w drugiej karcie, czyli zarówno pod koniec drugiego tygodnia, jak i w środku trzeciego tygodnia mamy ten optymizm, takie pomysłowość taką. Tu jest pokazany też nowy początek. Czego? No, dla każdego coś innego to będzie. Może być początek jakiegoś działania w sensie zawodowym czy twórczym, ale może być też początek w sensie jakiejś znajomości na przykład. Tym bardziej, że tam dalej jeszcze mamy tego rycerza kielichów. Ale nie, nie, nie będę się upierać, że to ma być początek znajomości, bo to może być początek czegokolwiek. Także coś tutaj możecie kreować nowego, jakieś nowe projekty, nowe pomysły, pojawia się natchnienie. I nowe znajomości zawodowe też mogą się pojawić. Znajomości zawodowe. Tutaj jest możliwy też jakiś prezent. No dla jednych to będzie prezent, dla innych to będzie na przykład jakaś nowa znajomość zawodowa, taka obiecująca. Może to być też podróż, jakaś dobra okazja. Jakaś dobra okazja tutaj się ma pojawić. Tylko jest tutaj między tymi dwiema fajnymi kartami takie ubolewanie jakieś nad przeszłością. No, no może to być jakiś tam żal, smutek, czy jakiś tam, no cokolwiek takiego.
Co nam się tu nie podoba? Właściwie wam, nie nam. Wam się tu nie podoba. Wam się tu coś nie będzie podobać na początku trzeciego tygodnia. No ale to jest energia przemijająca, to, to nie należy tego traktować, że o Jezu, to już cały tydzień do niczego. Nie, to jest tylko dany moment taki, że coś to wam się nie będzie podobać, jakieś takie będziecie czuli albo rozczarowanie, albo smutek, albo żal, coś takiego. No ale to zawsze trzeba się doszukiwać czegoś pozytywnego. To, że wy się skupiacie tutaj w tym momencie na, na smutku, to nie znaczy, że życie wasze jest smutne, albo że ten miesiąc jest smutny, albo że ten cały tydzień jest smutny. Bo wy tu zaraz za tym macie bardzo pozytywną energię do działania. Odnajdziecie energię taką życiową, albo przez własny rozwój, albo dzięki osobie, która pojawi się w waszym życiu. Może to być osoba z poczuciem humoru, taki optymista, ale przede wszystkim pomysłowość tu jest pokazana. Czyli albo to będzie wasza pomysłowość, albo pojawi się w waszym życiu ktoś, kto was zainspiruje do jakichś nowych działań, nowych pomysłów, do innego sposobu działania, do innego spojrzenia na życie. I ta właśnie osoba zmieni wasze życie lub, lub to wy sami zmienicie swoje życie na dany moment, bo będziecie mieli te pomysły, tą aktywność taką będziecie przejawiać, taką charyzmę też, charyzma tu jest też pokazana. Dużą aktywność tu będziecie przejawiać, taką odwagę też będziecie, będziecie być może dla kogoś autorytetem. Taka pewność siebie tu jest. Pewność siebie tu przebija. Także wasze działania zyskają nową jakość, nową jakość. No to jest warte naprawdę podkreślenia, bo dopóki działamy według starych schematów, no to nieciekawie nam się żyje, prawda? A jak już y, mamy nowe pomysły, a tu aż w dwóch kartach było pokazane, że macie tutaj nowe pomysły w tym lipcu, no to nowa jakość, nowa jakość się pojawia, coś ciekawego się dzieje. I jeśli chodzi o pewność siebie, to to może przyciągać zarówno klientów, jak i osoby płci przeciwnej. Także ta pewność siebie tu będzie odgrywała rolę. No i będziecie mieli taki dar przekonywania. No tu jest też siła taka pewna, no pewna. Jest siła, po prostu jest siła. Będziecie tutaj silni, przedsiębiorczy w jakiś sposób. Nowy sposób patrzenia tutaj widać, taki, no taki żywszy. Po tym okresie takiego tutaj smutku, króciutkiego okresu, będziecie przejawiać taki nowy sposób patrzenia, rozumienia i będziecie się skupiać na samorealizacji. Oczywiście kto nie będzie chciał, to się nie będzie na niej skupiał, ale ja mówię, jaki jest potencjał. Potencjał jest taki, że możecie się tutaj skupić na samorealizacji i doskonale yy, doskonale się samorealizować. Jeśli chodzi o zdrowie, to tutaj ta karta oznacza powrót do zdrowia. No tylko, że tutaj trzeba uważać jeszcze w tym trzecim tygodniu na osoby nieuczciwe. Osoby nieuczciwe, no to kto to może być? Może to być złodziej, może to być kłamczuch jakiś. Także tutaj jest taka przestroga, żeby na takie osoby zwracać uwagę, żeby was nie wyprowadziły w pole, ale to jesteście ostrzeżeni, więc będziecie uważać. I teraz mamy czwarty tydzień. Mamy tutaj ofertę miłości. To znaczy, ja nie mówię, że dla wszystkich to tak samo się przejawi, bo to jest, wszystkie karty mają wiele aspektów, jeśli chodzi o rozumienie ich, o możliwości ich czytania. Także tutaj będziecie się skupiać na emocjach, przynajmniej wielu z Was. Wielu z Was będzie się tu skupiać na emocjach, będziecie żyć miłością, marzeniami, a niektórzy sztuką. No właśnie, bo takie są opcje, że niektórzy będą się tu skupiać na emocjach i lub miłości, a niektórzy będą się skupiać na sztuce, na kreacji. No będziecie taką mieli potrzebę działania jakiegoś, zależy, co Was bardziej będzie pociągać. Czy bardziej Was będzie pociągać miłość i nowy związek, czy bardziej Was będzie pociągać kreacja. Bo jeśli kreacja, to też fajnie, bo tu macie też te, te zdolności twórcze pokazane, te pomysły, tak? Były wcześniej pokazane, także to też będzie ciekawe. No ale jest też taki właśnie ten romantyzm tutaj pokazany. Romantyzm, czyli może tu być coś romantycznego, jakieś spotkanie romantyczne, czy jakiś flirt, czy jakieś oświadczyny. Ale tak jak mówiłam, dla niektórych to będzie pragnienie realizacji artystycznych projektów. I cóż jeszcze może być? No, nawiązywanie znajomości też może być, nowa znajomość jakaś. To tym bardziej, że tam właśnie ten As Buław też, też mówił, że są możliwe tu nowe znajomości. I mamy fajną też kartę następną, która mówi, że trudności same się rozwiązują. Czyli jeżeli były tu jakieś trudności, no bo może być tu jakiś problem z tą osobą nieuczciwą na przykład, tak? Bo tu była wcześniej pokazana ta osoba nieuczciwa, czy jakiś inny problem, to tutaj powinno już być fajnie, bo trudności same się rozwiązują, jak mówi ta karta, a jednocześnie jest to takie odejście od takich bardziej burzliwych wydarzeń w stronę większego spokoju i większego zadowolenia. Czyli dla jednych to może być przeprowadzka, ale to tylko dla niektórych. Natomiast dla innych to może być podróż. Podróż fizyczna lub wewnętrzna.
Poszukiwanie nowych dróg. Ale tak właśnie w, w kierunku większego spokoju, większego zadowolenia, to trzeba to podkreślić, że to jest pozytywnie tutaj bardzo wygląda. No i co jeszcze mamy? Pracę, zapał do pracy w tym czwartym tygodniu. Yy, czyli no co, co na przykład? Przekładanie umiejętności i talentu na zyskowne przedsięwzięcie może to być, tak? Ja to nazywam tą kartę tańczącą z monetami. <laughs> Jest fajna pod względem graficznym i oznacza takie zaangażowanie w pracę. Może być posunięte nawet do pracoholizmu, ale może się też wiązać z nauką, czyli praca może być, wiązać się z nauką, z poszerzaniem kwalifikacji na przykład. No i cóż jeszcze, na końcówkę mamy waleta mieczy, czyli pazia mieczy, widać go tutaj. I, i <clears throat> oznacza to jakiś nowy początek. Cokolwiek w stadium zarodkowym. Ale jest taka tutaj uwaga, żeby cokolwiek będziecie tutaj robić, żebyście opierali się na swojej wewnętrznej prawdzie. Ja to często podkreślam, bo to jest bardzo ważne, bo jeżeli opieracie się na swojej wewnętrznej prawdzie, to wy potem nie żałujecie tego, co robicie. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Ale jeszcze tu trzeba zwrócić uwagę na plotki. Na plotki. To jest kolejny aspekt tej karty. Czyli no, troszkę można na to zwrócić uwagę. Nie, przede wszystkim nie wdawać się w plotki, nie słuchać plotek i nie przejmować się plotkami, no bo niestety ludzie niektórzy tak funkcjonują, że muszą plotkować, bo inaczej to by nie przeżyli kolejnego dnia, więc takimi osobami się po prostu nie przejmować, ale też dobrze by było nie, nie wdawać się w takie rozmowy plotkarskie. No i cóż, jeszcze tutaj można powiedzieć o nauce, o możliwości nauki, chociaż to są wakacje niby. I mówię niby, bo niektórzy wakacje to mieli wcześniej, a, a mogą w lipcu akurat pracować, a niektórzy dopiero wakacje będą mieli w sierpniu na przykład, więc to nie jest tak, że jak są wakacje, to nie potrzeba się niczego uczyć, bo tutaj akurat może będzie taka potrzeba, żeby się troszeczkę jeszcze douczyć. Ale jeszcze raz powiem, że najważniejsze tu jest bycie w prawdzie. W tej takiej wewnętrznej prawdzie, nie takiej prawdzie, że ktoś nam narzuca coś, jakąś prawdę swoją, tylko chodzi o to, żeby być ze swoją własną wewnętrzną prawdą, czyli z, żyć w zgodzie ze swoją duszą. To wtedy y, my po prostu jesteśmy na właściwej ścieżce, nam, lepiej nam się układa i nie żałujemy tego, co robimy. I co tu jeszcze? No taki dociekliwy umysł tu jest też pokazany. Zbieranie informacji, przekazywanie innym informacji.
No i nowe pomysły, nowe pomysły, także twórcze myślenie, o czym tam wcześniej też była mowa. Yy, teraz tak, największa radość tego miesiąca, jaka to będzie? No tu już odwróciłam, z reguły mam zakrytą tą kartę, no ale trudno, jak odwróciłam, to odwróciłam. To może jeszcze tak pokażę dokładniej, mam nadzieję, że będzie widać. Paź kielichów, czyli największą radością tego miesiąca. To już widzę, że jest powiązane z tym rycerzem kielichów, który tu był pokazany wcześniej, w trzecim tygodniu. Czyli tą największą radością. Po pierwsze będzie nowy początek, ale to może być właśnie związane z początkiem znajomości, czyli z tą ofertą miłości, która tu była pokazana, ale mogą to być również narodziny twórczych myśli i projektów. Czyli bardzo to jest powiązane z tym, co tu było pokazane w trzecim tygodniu. No tutaj jeszcze był as buław pokazany w drugim tygodniu, to też jest z tym powiązane. Ale jest jeszcze taka opcja, że mogą być, mogą nastąpić narodziny dziecka. Oczywiście to dla tych, którzy się spodziewają, no bo nie wszyscy się spodziewają. Generalnie karta mówi o nowym początku, o narodzinach właśnie nowych takich twórczych myśli lub nowego związku. Tu był ten rycerz na białym koniu pokazany wcześniej, tak jak już mówiłam. Więc to będzie dla Was taka radość. W ogóle Paź Pucharów mówi też o dobrych wiadomościach. Dobra wiadomość na jakiś temat. Dla jednych to właśnie będzie dobra wiadomość na temat miłości, dla innych na temat e, związany może z spra- ze sprawami zawodowymi, dla innych to może być dobra wiadomość na temat dziecka. Dla każdego coś miłego. Bardzo fajna energia, taka podsumowująca. I mamy jeszcze radę. Mamy jeszcze radę z transurfingu. Poczucie ważności pokażemy tutaj, tak? Poczucie ważności. Tak się nazywa ta karta. Ale jeśli chodzi o transurfing, to ja wolę przeczytać, bo to, bo to każde słowo tutaj ma znaczenie. Więc ja przeczytam. Kiedy człowiek czuje się pod jakimś względem niepełnowartościowy, stara się wszelkimi sposobami zwiększyć swą ważność, a wszystko wychodzi na odwrót. Ważność staje się tym mniejsza, im bardziej starasz się ją podkreślić. I odwrotnie, człowiek, który nie troszczy się o swą ważność, posiada ją bezwarunkowo. Czyli nie warto się troszczyć o tą swoją wartość, nie warto zabiegać o nią, tak bym tutaj podsumowała. I co dalej? Poczucie własnej ważności to niezwykle podstępny, nadmierny potencjał. Siły równoważące będą robić wszystko, aby zrzucić cię z piedestału. Rezygnując ze